Cześć, dzień dobry. Witajcie w tym dzisiejszym spotkaniu takim spontanicznym, lunchowym w środku dnia na żywo. Jesteśmy z Grzegorzem Grabowskim, czyli z wynajmistrzem, specjalistą od podatków w nieruchomościach takich praktycznych i dla tych, którzy flipują, i dla tych, którzy inwestują, kupują lokale z myślą o wynajmie, i dla tych, którzy się zajmują działalnością deweloperską. Tutaj Grzegorz jest jednym z lepszych i będących bardziej na bieżąco specjalistów od podatków w nieruchomościach, jakich znam i z jakich słucham w sytuacjach niepewności albo zwątpienia. Cześć Grzegorz, dzień dobry.
Cześć Kuba, witam wszystkich. Dziękuję za tak pozytywne przedstawienie.
Cała przyjemność po mojej stronie. Grzegorz jest jednym z prelegentów Forum Świadomych Inwestorów w Nieruchomości, które szesnastego września organizuję w Warszawie, na które od razu z góry zapraszam. A dzisiaj spotkaliśmy się po to, żeby podzielić się tym, co wydaje się trochę dziwne i trochę brzmi jak oksymoron, czyli dobre nowiny w obszarze podatków, szczególnie dotykających inwestorów i nieruchomości w Polsce. Co to za nowiny, Grzegorz? Bo trochę się dzieje i nie tylko, nie tylko jest źle, natomiast jakieś tam pojedyncze jaskółki też, też się pojawiają, że może być coś pozytywnego.
Powiem tak, w podatkach oczywiście niestety przy obecnej gospodarce, sytuacji politycznej i, i tak dalej, rzadko kiedy dzieje się coś pozytywnego, ale od czasu do czasu coś się pojawia i z takich rzeczy, które ostatnio się pozytywne wydarzyły, one są chyba raczej znane, to nie jest nic nowego, tak? To jest oczywiście ustawa o fundacji rodzinnej, no i teraz też ta, te informacje, które... I to może tak, nie, nie, być może nie, za, nie, nie dla wszystkich to będzie pozytywne, tak? Nie, nie można tego nazwać pozytywne, to są te informacje dotyczące opodatkowania, planów opodatkowania pustostanów yy, i opodatkowania hurtowego nabywania yy, mieszkań. Tak?
A hurtowe nabywanie mieszkań to jest nie sto, nie dwieście, nie pięćset, tylko pięć chyba, tak?
Tak, tam chyba nawet, nawet to nazywano nie hurtowe kupowanie, tylko pakietowe, pakietowe zakupy mieszkań, ja to może źle nazwałem, ale to wyglądało, wygląda w ten sposób, że w grudniu, albo nawet i wcześniej, ale, ale tak jakby ostatnie takie informacje były, były w grudniu, pojawiły się w mediach informacje, że rząd chce opodatkować pakietowe zakupy mieszkań i te pakietowe to jest właśnie sześć i więcej, plus miałyby być opodatkowane tak zwane pustostany, czyli wyższy podatek od nieruchomości za lokale, które nie są zamieszkane.
Mhm. Mhm.
No i tam jeszcze coś tam była taka drobna informacja o tej uldze, jakiejś dodatkowej uldze na, wyna, uldze na wynajem, która miała złagodzić ten brak tej amortyzacji. I to są informacje z grudnia. Natomiast teraz trochę te negatywne informacje z grudnia zostały złagodzone, więc to jest dobra nowinka, ale w ten sposób, że postraszyli nas, Tak, że postraszyli nas, że będzie źle, a teraz ja mówię, że jest dobrze, bo nie będzie aż tak źle.
Nie jest tak zła, jak była wcześniej.
Tak?
Tak. Klasyk niestety.
Tak, tak, więc to, to takie, taka klasyka, klasyka komunikacji. No i bo teraz chyba nawet to było wczoraj, się pojawiły w przestrzeni medialnej takie informacje, że mm, mm, minister Buda powiedział, że y, te zakazy, czy tam te dodatkowe opodatkowanie pakietowych zakupów trzeba trochę złagodzić, ponieważ jak nie pozwolimy w Polsce ludziom kupować mieszkań inwestycyjnie, to kupią po prostu we Włoszech czy w Szwajcarii, a, mimo, a gospodarka, zauważyli, że gospodarka potrzebuje sprzedaży mieszkań, potrzebuje, żeby ci deweloperzy mieszkania budowali.
To było w Hiszpanii. Mhm.
No bo jak jakby ograniczymy popyt, to, to, to deweloperzy przestaną budować, ograniczą podaż, no i na gospodarkę bardzo mocno wpłynie, tak? Więc tak jakby zauważyli, że jednak nie warto ograniczać popytu, tak?
Tak, no rynek, rynek nie zna próżni i
W związku z tym stwierdzili, że ograniczą, przynajmniej tak, że, że, że tam te ograniczenie przy zakupie szóstego i więcej mieszkania ma dotyczyć tylko jednej inwestycji, tak?
jak
Więc
Dokładnie.
tak jakby to, taka jest pozytywna informacja, tak?
E, właśnie ponieważ Polacy są, Polacy, tak, i właśnie a propos tych zakupów gdzieś tam za granicą, Polacy są jedną z nacji, które bardzo się ożywiły w zakupach teraz w Hiszpanii właśnie. Tam chyba jesteśmy na trzecim miejscu z tego, co pamiętam z jakichś ostatnich zestawień i te wzrosty są kilkusetprocentowe w porównaniu do okresów na przykład rok czy dwa lata wcześniej, więc to już się zaczęło dziać i, i pewnie się będzie działo coraz, coraz częściej, coraz więcej jest odważnych, którzy w ten sposób podchodzą. Zresztą o inwestowaniu w nieruchomości w Hiszpanii na Forum Świadomych Inwestorów Nieruchomości będziemy też mieli Dawida Gutkowskiego, który o tym będzie opowiadać, więc to, ten temat też zaadresujemy. Natomiast wróćmy może do kwestii podatkowych i do takich kwestii, które podatkowo można wykorzystać, aczkolwiek w pierwszym momencie być może o tym do końca się nawet nie pomyśli, bo w, w, blisk, zbliża się moment, kiedy zacznie obowiązywać i zacznie funkcjonować nowa ustawa, która dopuszcza fundacje rodzinne. Ona była przez wiele, wiele lat gdzieś tam procedowana, szło to jak po grudzie, natomiast teraz ta ustawa została uchwalona, podpisana przez prezydenta, ma wejść chyba w maju w życie. Jakbyś mógł powiedzieć dwa słowa, co ma fundacja rodzinna wspólnego i, i w jaki sposób można ją wykorzystać przy ochronie aktywów swoich nieruchomości i, i też przy inwestowaniu w nieruchomości, bo dla mnie, ja słyszałem o tej ustawie od dawna, akurat znam losy z punktu widzenia przedsiębiorców, którzy przede wszystkim chcą sukcesję zabezpieczyć i zadbać o to, żeby firma nie musiała być zamykana w momencie, kiedy jej założyciel czy właściciel na przykład gdzieś tam z, jakby zakończy swój żywot na tym świecie. Natomiast nie przyszło mi do głowy w pierwszym momencie, że można ją również wykorzystać do tego, żeby chronić aktywa i budować majątek w ramach rodziny właśnie w, poprzez fundację.
Tak, rzeczywiście ta ustawa o fundacji rodzinnej, już tam jej projekt się pojawił kilka lat temu. Według mnie pracowali nad tym projektem całkiem sensowni ludzie i ten projekt, tak jakby sam jestem zdziwiony, jest całkiem dobry. I no, nawet już można powiedzieć, że to nie jest projekt, tylko to jest ustawa, która wejdzie w życie w maju. I rzeczywiście jest tak, że pierwszy, pierwotny cel tej ustawy to było umożliwienie przedsiębiorstwom rodzinnym odpowiednie ułożenie sukcesji. Właśnie tak jak ty mówisz, żeby ta, te przedsiębiorstwo nie, umie, nie umarło, czy też nie zostało jakoś tam rozdrobnione, nie przestawało, nie przestało efektywnie działać w momencie, kiedy zabraknie tego głównego założyciela, tego nestora, który, który je, to, to przedsiębiorstwo zbudował. Więc przede wszystkim cele to były ułożenie sukcesji, ochrona majątku, czyli na przykład ochrona tego majątku przed rozdrobnieniem pomiędzy spadkobiercami, akumulowanie tego majątku, jeśli tą fundację założymy w trakcie, w trakcie życia. I wszystko to jest w cudzysłowie podlane dosyć sensownym opodatkowaniem. Nie mówię, że to jest raj, że to będzie raj podatkowy, że to, że to ten poziom opodatkowania fundacji jest jakiś szczególnie niski. Według mnie jest rozsądny. Tam są pewne mechanizmy, które pozwalają na stosunkowo dobrą akumulo-, akumulację tego majątku, że przepływy generowane przez istniejący majątek stosunkowo dobrze mogą być reinwestowane bez płacenia podatku po drodze w kolejny majątek, w kolejne aktywa, które będą generować kolejne, kolejne przepływy.
To teraz jak w praktyce może to działać, bo ustawa wchodzi w życie, o ile oczywiście się nie zmieni w międzyczasie, bo też mamy liczne sygnały, że ustawy, które są napisane, zanim nawet zaczną obowiązywać, to już są modyfikowane, doprecyzowane, zmieniane. Tu akurat rozmawialiśmy chwilę przed wejściem na, na, na antenę, czy też na żywo i wspominałeś o ten fantastyczny przykład Polskiego Ładu, czy też nieładu, który był kilkakrotnie aktualizowany i, i dalej jest po prostu zły. W, więc jeżeli nie zepsują dodatkowo, jeszcze ustawodawca nie zepsuje tej, tej ustawy i ona będzie obowiązywać w tym kształcie, w jakim została uchwalona, to mniej więcej jak to z punktu widzenia inwestora może zadziałać? Załóżmy, że inwestor ma kilka lokali, które wynajmuje, w, niekoniecznie musi jakieś tam prowadzić działalność deweloperską, ale na przykład powiedzmy ma kilka lokali jakichś tam mieszkaniowych, usługowych, które wynajmuje i, i chciałby w jakiś sposób skorzystać z dobrodziejstw tej ustawy. To w jaki sposób konkretnie może to zrobić i co konkretnie zyska?
To zanim przejdę do tego, to może odniosę się do tego, co powiedziałeś i to, i to jest warte, warte zauważenia, że rzeczywiście jest tak, że ta ustawa Zanim weszła w życie, to już jest zmieniana. Tak samo było z Polskim Ładem. Polski Ład zanim wszedł w życie, został podpisany w październiku, wchodził w życie pierwszego stycznia, w międzyczasie chyba ze trzy czy cztery razy był zmieniany.
No właśnie. Mhm.
Bo tutaj na razie jest procedowana ustawa, która ma zmienić ustawę o fundacji rodzinnej w kilku aspektach i te zmiany najprawdopodobniej zostaną przeprowadzone przez proces legislacyjny przed, przed majem, w związku z tym wejdą w życie wraz z ustawą i te zmiany są zarówno pozytywne, jak i negatywne. A już nie wchodźmy w szczegóły. Przechodząc do tego, co ty mówisz, czyli jak to może się odbyć, tak? To znaczy fundacja rodzinna jest takim sposobem na, ja to mówię, może fundacja rodzinna to jest taki quasi pasywny fundusz inwestycyjny, czyli fundator wkłada do tej fundacji pewien majątek i przestaje być właścicielem tego majątku, ale ustala przy okazji, w jaki sposób ten majątek ma być przez tą fundację zarządzany. I sam dopóki żyje, tym majątkiem oczywiście może zarządzać jako członek zarządu tej fundacji. No i ta fundacja sobie po prostu działa jako osobny byt prawny, zarządza tym majątkiem, może go pomnażać, może reinwestować, może kupować, zbywać kolejne aktywa i wypłacać świadczenia. Fundacja nie odpowiada za zobowiązania fundatora, chyba że to są zobowiązania z przedustanowienia albo zobowiązania alimentacyjne, czyli fundacja jest w miarę bezpieczna w stosunku wobec jakichś tam ryzyk, które dotykają fundatora.
Osoby fundatora. Mhm.
Fundator nie odpowiada za zobowiązania fundacji, więc fundator też jest bezpieczny w stosunku do tego, co się dzieje w fundacji. No i w tej, tak jakby moim zdaniem, o ile fundacja tak jakby pierwotnie była tworzona i tam dyskutowano o, o tym jako o mechanizmie dla firm rodzinnych, to według mnie to jest dobry wehikuł do wykorzystania, do zarządzania majątkiem w ogóle. Czyli nie musisz mieć przedsiębiorstwa, dużego przedsiębiorstwa rodzinnego, żeby ewentualnie tą fundację wykorzystać. Możesz wykorzystać to do zarządzania, akumulowania i ochrony i ułożenia sukcesji, także majątku innego typu nieruchomości, które generują przepływy, typu udziały w jakichś spółkach, jakieś papiery wartościowe i inny, maj-, i, i inny majątek, który posiadasz.
Mhm. Mhm.
Tak? Oczywiście nie mówię, że od razu wszyscy powinniśmy wkładać te majątki do tej fundacji. To nie jest dla każdego, nie w każdej sytuacji. Natomiast jeśli myślisz o tym, jak ułożyć sukcesję i w jaki sposób ten majątek ochronić i w jaki sposób go akumulować, to wtedy warto się takiej fundacji przyjrzeć. Jeśli twoim celem jest wyłącznie optymalizacja podatkowa i bieżąca konsumpcja przepływów z tego majątku, to wtedy fundacja rodzinna, to tam oczywiście w zależności od sytuacji, może nie pasować.
Mhm.
Okej, czyli jest to fajne rozwiązanie dla osób, które gdzieś myślą o zachowaniu w długim okresie i, i przekazaniu beneficjentom, czytaj gdzieś tam potomkom czy następcom tego majątku w sposób nieuszczuplony i jednocześnie w, zorganizowany tak, żeby, żeby jakoś się tak za szybko nie roztrwonił, co, co też jest wartością, zważywszy na to, że bardzo często ten majątek, który jest gdzieś tam zebrany przez pokolenia, jedno, dwa czy trzy, ma tendencję, że no w pewnym momencie przychodzi takie pokolenie, które nie jest w stanie go utrzymać i, i tak jak gdzieś czytałem jakieś zestawienia, to większość dużych fortun, nawet takich bardzo dużych w, na świecie i w Stanach, gdzie były przeprowadzane te badania, po dwóch czy trzech pokoleniach już nic z tego nie zostaje. A tutaj mamy zinstytucjonalizowanie, więc dzięki temu jest prawdopodobieństwo, że się uda coś ochronić, jest zawsze trochę większe, dopóki oczywiście gdzieś tam zarząd, zarządzający fundacją nie postanowią, że jednak mają inny pomysł i, i te, te aktywa z fundacji na przykład postanowią gdzieś tam wycofać.
Tak, tak. No to jest tak jakby według mnie to, że ta fundacja, ta, ta fundacja rodzinna, ta ustawa się pojawiła w tym momencie, to jest bardzo dobrze, bo wydaje mi się, że w tym momencie tak jakby w Polsce tak jakby to mamy ten okres, kiedy ci ludzie, którzy te majątki przez ostatnie dziesięć lat, czy tam dwie czy trzy dekady w wolnej Polsce byli w stanie zbudować, no to w tym momencie tak jakby u nich następuje ta zmiana pokoleniowa. Oni zaczynają myśleć o sukcesji, czy tam już zaczęli wcześniej myśleć o sukcesji. Ci tak jakby więksi to robią to oczywiście już teraz przez fundacje i inne mechanizmy dostępne za granicą, tak? Ale tak jakby ten mechani-, ten mechanizm stał się dostępny w tym momencie w Polsce, żeby właśnie uniknąć tego efektu, o którym ty mówiłeś, że jest takie powiedzenie, że tam pierwsze pokolenie buduje, kolejne korzysta, a trzecie to już niszczy te majątki. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, nie chcę, nie mogę powiedzieć, że mam duże doświadczenie w budowaniu i zarządzaniu wielopokoleniowym majątkiem, bo wydaje mi się, że w Polsce w ogóle nie mamy takich dużych tego typu doświadczeń, tak? To u nas te majątki można było budować i one powstawały dopiero tam od kilku dekad, tak? dwudziestu czy trzydziestu lat.
No, to prawda, znaczy takie nowoczesne, no bo oczywiście rolnicy mieli swoją ziemię, była jakaś drobna przedsiębiorczość, która mogłaby nie być wcale taka drobna, natomiast na większą skalę to się faktycznie pojawiło gdzieś tam dopiero pod koniec lat osiemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Um, dokładnie. Fajnie. Grzegorz, w takim razie pytanie jeszcze takie Czy coś jeszcze z ostatnich zmian podatkowych uznałbyś w kategoriach tego, co się wydarzyło pozytywnego czy dobrego, czy powiedzmy mniej negatywnego, bo to w sumie też jest jakiś tam plus. Czy ta właśnie te zmiany, o których wspominaliśmy i, i, i dotyczące fundacji, czy to jest, czy to jest właściwie to, co, to czym się powinniśmy cieszyć i, i tyle, no bo reszta, jak sytuacja wygląda, no to, to każdy wie.
No tak naprawdę w podatkach, jak my to śledzimy to na, to na bieżąco, to się non-stop coś dzieje. Natomiast oczywiście jeśli zawęzimy to do podatków i nieruchomości i pozytywnych rzeczy, no to tutaj niestety jakoś tam dużo pozytywnych.
Katalog się wyczerpał.
Tak, katalog się wyczerpał, tak. No to, co, to, co jest teraz jakimś tam gorącym, to takie gorące tematy, no to są właśnie fundacja rodzinna, to opodatkowanie pakietowych zakupów mieszkań, cały czas amortyzacja, tak, toczą się te sprawy związane z prawami nabytymi i amortyzacją nieruchomości mieszkalnych.
Mhm.
Ja właśnie w zeszłym, znaczy moja skarga na interpretację indywidualną dotyczącą kontynuacji amortyzacji, którą robiłem wcześniej, w zeszłym tygodniu została odrzucona przez sąd, więc ja właśnie tam wystąpiłem o uzasadnienie i za chwilę będę szedł do kolejnej instancji i tych spraw z tego, co obserwujemy, jest sporo, więc może też i na razie wszystkie, przynajmniej te, które ja znam, sprawy w sądzie skończyły się negatywnie dla podatników. Czyli sąd tutaj tak jakby nie podzielił naszej opinii, że powinniśmy móc moż- mieć możliwość kontynuacji tej amortyzacji. Natomiast może za jakiś czas będę miał pozytywne informacje, że po pierwsze być może któryś z sądów zmieni zdanie, albo w kolejnej instancji uda się nam coś tam tutaj ugryźć.
Mhm.
Zresztą minister Soboń chyba w grudniu też publicznie powiedział, zapytano o tą kwestię amortyzacji, to tam rzucił coś takiego, że nie zamykamy się na zmiany również w tym zakresie, znaczy w tym obszarze. Więc podejrzewam, jak jakaś tam pierwsza sprawa sądowa będzie, nie pójdzie po myśli ustawodawcy, czy tam fiskusa, to być może tutaj też nastąpią jakieś zmiany, być może w pozytywnym kierunku, aczkolwiek no, trudno mi ocenić prawdopodobieństwo takiego pozytywnego scenariusza.
Tak, to jest, to jest zawsze trudne i raczej trzeba się przygotować na to, że dobrze już było i będą wyzwania, natomiast mimo tych wyzwań w dalszym ciągu nieruchomości, inwestowanie w nieruchomości to jest jedna, jedyna chyba z kategorii aktywów, która daje z jednej strony zabezpieczenie przed inflacją w długim okresie, I tak naprawdę też pozwala akumulować majątek i te pieniądze, które zarabiamy, które oszczędzamy, których nie wydajemy na inne rzeczy, po prostu są, są zachowane i też pracują dla inwestora, o ile w odpowiedni sposób zostanie to zastosowane. Bardzo dziękuję, Grzegorz. Grzegorz będzie jednym z prelegentów Forum Świadomych Inwestorów w Nieruchomości, na które bardzo serdecznie Cię zapraszam. szesnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Warszawie, więc jeszcze jest trochę czasu, natomiast specjalnie z większym wyprzedzeniem o tym informujemy, po to, żeby, żeby więcej osób miało szansę o tej inicjatywie się dowiedzieć. Będziemy mieli cały dzień wystąpień bardzo merytorycznych praktyków, inwestorów, którzy z nieruchomościami zajmują się w różnych obszarach, więc Grzegorz będzie opowiadał o kwestiach podatkowych, o fundacji rodzinnej, trochę szerzej będziemy też mieli panią mecenas Elżbietę Liberdę, która o aspektach prawnych opowie. Będą inwestycje w Hiszpanii właśnie, o których mówiłem wcześniej. Dawid Gutkowski będzie opowiadał o swoich doświadczeniach z tego rynku. Inwestycje nie tylko w Hiszpanii, ale też i w Dominikanie. Marek Zmysłowski będzie opowiadał o budowie, projekcie budowy prywatnego miasta, które, która tam się rozkręca coraz bardziej dynamicznie w, na Półwyspie Samana w, na Dominikanie. I będziemy oprócz tego też mieli wystąpienia Wojtka Woźniczki na temat negocjacji, w bardzo praktyczne, przydatne w, tak naprawdę w każdym kontekście, w każdej sytuacji. Jerzy Sepowicz opowie o zarabianiu na trudnych nieruchomościach. No i poza tym będziemy też mieli, będziemy tam też mieli Mariusza Stężałego, który o kwaterach pracowniczych opowie. To też jest bardzo ciekawa, innowatorska opcja z zarabianiem na jakby wynajmie trochę innych nieruchomości. Będzie też, będzie też o mikrokawalerkach opowiadał Marcin Matusiak, więc cały dzień bardzo merytorycznych wystąpień, a po nich bankiet, kolacja z czasem na networking, z czasem na nawiązywanie nowych relacji biznesowych, być może poszukiwanie wspólników do inwestycji i też trochę zabawy w mniej formalnej, luźnej atmosferze. Także bardzo serdecznie zapraszam. Na stronie inwestorium kropka p l można przeczytać więcej, dowiedzieć się, kto będzie, jak będzie wyglądać agenda i można też tam kupić bilet. Zachęcam do tego, żeby bilety kupować już teraz, nie czekać do ostatniej chwili. Ceny te, które są biletów dzisiaj, są, obowiązują przez pewien czas, potem będą rosnąć, także zachęcam gorąco do tego, żeby tam zerknąć, poczytać, popatrzeć i rezerwować sobie czas szesnastego września w sobotę. Zapraszam na Forum Świadomych Inwestorów w Nieruchomości. Grzegorz, bardzo dziękuję.
Ja również zapraszam.
Grzegorz również zaprasza, super. Grzegorz, bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Dobrego dnia, dobrego popołudnia, dobrego wieczoru. W takim razie do usłyszenia i do zobaczenia.
Ja również dziękuję, dobrego dnia.